Pues sí, señores, esta es la tercera vez que me dirijo a navegar en kayak y nos dirigimos en este momento al río Drawa. Vamos a ver qué tal nos resulta esta vez.
Musieliśmy się bardzo szybko zatrzymać, bo się Mirkowi obniżył poziom nikotyny we krwi i kawy i właśnie go uzupełnia. Także jeżeli by tego nie zrobił, to byłby nas w stanie zamordować.
Puta!
No, Herman.
Iwan. Matylda.
Może coś do końca dojdzie.
Kinga.
Od aniołów.
Baśka.
No, to ja.
Asia, ale nie Asia.
Me llamo Kaptur.
No i to ja, Iwan. No bueno, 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 vamos, vamos.
Rozlej, tak, rozwal teraz wszystko, no.
Już. Uno, dos, tres.
No to się dopiero
Nos feliz cumpleaños a ti. Años Krzysiek, años feliz. No wreszcie dojechaliśmy i siedzimy przy ognisku.
Jest ta gwiazda północna, polarna, to jak tam zwał ją zwał. Ale słuchajcie, było coś takiego, że nie wiem, wyszliśmy na zewnątrz i nagle się patrzymy, rany boskie, to tak naprawdę ten świat jest inny. Jest zupełnie inny.
Gołowiany, hej, za łowiecki, za bara.
Można powiedzieć, że jesteśmy gotowi, prawda?
Sí, señor.
Bueno, ya estamos en Gudowo i salimos en 5 minutos. Jesteśmy w Gudowie i za 5 minut wypływamy. I spróbujemy teraz, czy kajaki działają. Paweł, jeśli powiesz mi, że masz jakiś problem z kręgosłupem, to rozumiem, kurde, bo naprawdę, co to jest, że nie możesz patrzeć z tyłu, kurde, no.
Prawdopodobnie jest w okolicach Elbląga. Nie będziemy tracić czasu.
I tradycją lubelską.
Pawełku. Ty. Pi. Pi. Zaraz się tam wypierdzielimy, no.
No i znalazło się?
Pokemon.
Słuchajcie, co się stało? Co się stało?
Prozaiczna historia, nie ma co opowiadać. Nie, Paweł, kurwa, jeżeli myślisz, że to się rozejdzie po kościach, to się grubo mylisz, kurwa.
Znaczy nie wiem,
Wiesz, ile tu siedzimy? Półtorej godziny.
Ale nie wiem, czy znasz tą grę, ale dzisiaj gramy w Dupniaka.
Paweł, ty kurwa puta!
Przyjmę wszystko z pokorą, tak.
Nie, powiedz nam coś. Dlaczego nie zwróciłeś się raz co najmniej?
Co, ja jak ci oczy zasłoniłem? Stoimy, krzyczymy na 3-4. Paweł!
Gośka, bo myśleliśmy, że wszyscy zostali godzinę.
Namierzył plecy gości i
a gościu z motorówki do nas macha.
Nikt się nie odda namioty wszystkich.
Tak.
Tak,
Mi namiotu nie musi stawiać.
Krzysiek i Basia, dziękujemy bardzo. Dziękujemy.
No, to Rio Magdalena. No teraz będzie ten.
Katu, tu.
Na za frontmana robi.
Kaptur na poligonie.
Nie, tam
<laughs>